Dzień dobry. Pobudka. Całkiem niedawno rozpoczynałem sezon pstrągowy w tym miejscu, a dziś przychodzi mi go tu kończyć. Tak szybko minęło, że się no, nie nałapałem tego w tym roku za dużo. I powiem wam, jest tego w wodzie multum, tylko że perlacki do kluczy. Mam założoną najmniejszą przynętę, jaką gdzieś tam znalazłem i na to próbuję tam dłubać. Jest jeden minus takiej końcówki sezonu. Krzoki. Krzoki to są złe, straszne. Pokrzywy po same uszy. Szliśmy dookoła tej rzeki. Nie wiem, czy w ogóle jest przejście przy brzegu. Czy czasem nie będziemy musieli pływać. I tak jak na pierwszy wyjazd tutaj, na rozpoczęcie sezonu, wody było multum. Tak teraz w krótkich gumiokach. Ale tak myślę, mogliśmy sobie wziąć oboje długie gumioki, byśmy sobie szli wodą, a nie przez te pokrzywy. Ale kto to wiedział? Tam, tam musi być ryba. Tylko zejść i nie narobić hałasu. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale takie mikrusy tutaj odprowadzają tą przynętę. Jest tego pełno. Ale powiem ci tak, to strasznie mądre jest to zwierzę, bo ten taki większy, większy od tych wszystkich mi wyszedł. Było widać, że idzie za blaszką, tak wiesz, podsk- podskakuje, cofa się, podskakuje, cofa się, tak by mnie, wiesz, widział. Mówię, kurde, wziąć czy nie wziąć, wziąć czy nie wziąć. Dobra, ten co tutaj siedzi, jest mój.
No dobra.
Zamawiam. Widzisz ten kamień? Zobacz, ile jest za kamieniem.
No.
Ale to nie jest chyba pstrąg, nie?
Nie, chyba nie.
Mi to w ogóle wygląda na konia. Tem za...
To nie są kiełbie małe?
Y, może i kiełby, ale one w ogóle za blaszką nie ruszają. Ja teraz się kapnąłem, że one tam stoją. Tu zobacz, u góry pływają takie mniejsze, to one mi cały czas tak, o, odprowadzają tę blaszkę, nie?
A na dole poprzyklejane takie.
Ja mówię, co to tak tych liści tu narzucone, ale patrzę, ty, te liście mają płetwy, nie? Ładne, no. Poczekaj, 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 poczekaj. jeden zero. <laughs> Nie zdziwiłbym się, jakby to był ten sam. Większy jest, no.
Cium, cium, cium. <laughs> No, taki cień z góry już ładny miał. Trzeci się pokazał. O Jezus Maria, lecę do wody. Ach, uratowany. Trzeci się pokazał, ale nie wziął. Czy nie będzie hatrika z jednego miejsca? Fajne miejsce, bo jak widać tutaj na kamerze jest też filtr polaryzacyjny, ale tu jest takie załamanie wody, światła na wodzie, że nie widać. Czyli jak ja nie widzę ryby, to i ona prawdopodobnie nie widziała mnie. Dlatego też się tak połasiła. Ale mam cały brzuch od pokrzyw pokuty. Tu mam takie ładne kamyki. Może w tych kamykach jakaś śpiąca królewna siedzi. Ale ciemny, nie?
No, gdzie cały oj.
Bungee! Spod nóg mi wydarł. Ja tam rzucałem, on tu siedział. Ja patrzę, co to? On tak... Patrz. Patrz, patrz.
To klenie?
Nie wiem. Ale wielki. To byłby dzisiaj rekord. Trzy. Tylko tamtego. Ja nie wiem, czy jego było widać na jakimkolwiek ujęciu. Ale jest przeogromny. Ale to może być kleń, faktycznie. No, namierzyłem przepięknego klenia. Ryba wyjazdu by na pewno była. Ale ten mały pstrąg, którego widzieliście, wszystko zepsuł. Od tamtego brania przestał się pojawiać. A wychodził ze cztery razy chyba wyszedł. Do przynęty. Ładny. I zaś miałem przepiękne kleniowisko. I wziął pstrąg i wszystko zepsuł. Ale z sześć, pięć sztuk wyszło na pewno takich dwadzieścia, trzydzieści. No, ale to się nie spodziewali, że tu takie rybki będą.
Lipień.
A już takich kolorków dostaje, nie?
No.
Ładniusi.
Czerwony się taki robi.
Powiem ci, ono ta, ta rzeka chyba dopiero tak lipiec, sierpień tu zaczyna żyć. No, cały kordon idzie tego.
Jakby chciał zaatakować.
Mater tej. Tu nie wiem, czy tu wchodzić. Jak to wygląda? Tu.
No, to zawsze fajnie.
A to jest fajna miejscówka.
No, no zawsze fajnie.
Wiesz co? Zostawiam ją tobie. Idź.
No dobra, to idę.
<laughs> Ja jestem zbyt leniwy na te krzaki.
Oj. Na zakończenie sezonu pstrągowego jeszcze złapałem swego pierwszego w życiu klenika. Dzieciaczek, bo dzieciaczek, ale wziął. Dzisiaj było tyle okazji, żeby te klenie wzięły i w końcu się któryś skusił. No musiał tutaj być. Też masz? Ty. Już idę. Ty ładny. Dziki. No jest chyba większy jak tamten.
No, ten jest większy.
Ty widzisz, jak na dęba stanął? Piękna rybka, no. Jakbyś mi nie nagadał, że te blaszki teraz ponad dwie dychy stoją, to bym nie wchodzi. Teraz wróć. No, mogłem iść kawałek dalej, bo wyszedłem prosto na telefon i na wędkę. Czyli na pewno tędy nie szedłem. O, wszystko mokre. Czuję, jak mi zlatuje. Znowu wracam z ryb i znowu mi ciapie w gumowcach. W sumie jeszcze nie wracam, ale jestem blisko samochodu. Jakbym nie był, to bym nie właził, bo coś czułem, że się zmoczę. Wszedłem, wszedłem z suchą dupą, ale trochę za wcześnie wyszedłem i już wyszedłem z mokrą. To co? Chyba zakończenie sezonu udane.
Udane, no.
Udane. Bez rekordów. Choć nie, no rekord miałem, bo dwie ryby z jednego miejsca. To coś tam jest.
Kleń.
I kleń. Nie rekord, ale pierwszy. Także wyjazd jak najbardziej na plus. Nie wiem, może jeszcze się dam namówić na jakieś pstrągi, ale to zobaczymy. To wszystko. Do następnego.